Hejka, z tej strony Mobilwars, a dzisiaj wam pokażę, jak odblokować FPS w L.A Noire, więc zapraszam was do oglądania. No i dobrze, na początku będziecie musieli przejść sobie na stronę GitHuba. Link do tej strony będziecie mieli oczywiście w opisie. Na początku upewnijcie się, czy to nie jest od osoby pod nazwą VanaCZ. I jeżeli jesteście pewni, że to jest właśnie od niego, no to tutaj w release 1.1b zjeżdżamy sobie troszeczkę niżej i w assetach klikamy L.A Noire V-Patch 1.1b.zip. Kiedy to klikniemy, teraz to sobie możecie zapisać na pulpicie bądź pobrane. Ja to sobie zapiszę na pulpicie, a następnie możemy sobie przemknąć przeglądarkę. Następnie L.A Noire Patch otwieramy sobie, czyli tego naszego zipa, a następnie dinput8.dll sobie wypakowujemy na pulpit. Kiedy to zrobimy, możemy teraz zipa sobie usunąć i kiedy to już zrobimy, no to teraz będziemy musieli wgrać sobie tego patcha do gry. Aby wgrać naszego patcha do gry, musicie otworzyć sobie na początku Steama, a następnie przejść do L.A Noire. Tutaj klikamy następnie w Zarządzaj, Właściwości, Zainstalowane pliki, a następnie klikamy w Przeglądaj. Teraz otworzy nam się folder L.A Noire, więc sobie teraz szybciutko przymknę i tutaj w L.A Noire, w tym całym folderze, wrzucamy sobie dinput8.dll. I kiedy to całe sobie wrzucimy, możemy sobie tą całą kopię usunąć oczywiście i kiedy to już zrobimy, no to teraz możemy sobie uruchomić L.A Noire. No i jak sami widzicie, gra działa bez najmniejszego problemu, FPS-y zostały odblokowane, optymalizacja działa świetnie i teraz możecie cieszyć się swoją grą. No i to tyle. Ja wam dziękuję bardzo mocno za oglądanie, trzymajcie się, cześć!